Pochodzący z wideorejestratora.
Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, zapraszam was na spotkanie Górnik Zabrze kontra Radomiak, dzisiaj o godzinie chyba 20, zdaje się, chyba 30, tak, 20:30, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania.
Przepisy wymagają na pani upewnienia się, że pani może wjechać na tramwaj, nie na panu, że pan
Podstawowy, o, oho, już widzę problem, musimy dwa razy podstawowy wybrać z tego względu, że
że nic nie jedzie i pani sobie wjeżdża.
są podobne, niestety.
Stawałby się za samochodami i pani by go nie widziała.
Spokojnie by się zjedzie. To na pani ciąży ten obowiązek.
Tutaj mieszczą się, dokładnie, tutaj mieszczą się osobowy plus tramwaj. Więc tutaj no niestety, no.
Dobra, może ukryj, klikniemy warunki pogodowe własne. Wiosna mamy 23.
Ostatecznie zakończy się ta sprawa. Czy kierowcy będą musieli spotkać się w sądzie? Tego dowiemy się zaraz po krótkiej przerwie.
30.
Dowiemy się wtedy również, dlaczego Honda uderzyła w latarnię.
Dobra. Zaczynamy. Ja gram Górnikiem Zabrze i zaczynamy.
To twoja proteza, Staszku? Nie poradzimy sobie sami z tym przysmakiem.
O, poczekajcie. Zanim zaczniemy tak na poważnie, to jest jeszcze Górnika Zabrze. Wstawimy sobie.
Dobrego. Pan Marek, pani Beata i pan Darek mają na kogo liczyć.
Więc tak, tu.
Który zmienia nazwę na Pru i jak zawsze wszystko
Mikro.
formalnie Prudential, a dla ciebie Pru.
Zagłębie hymn, akcja hymn Legii. Nie. O, jest Górnik Zabrze. O, one. Zabrze. Okej. Włącz się. Dobra. 3 T.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola.
Dobra, starczy tego hymnu.
W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
O, dobra.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Przepraszam was moment. Okej. Znam.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Traci piłkę po tym wejściu. No i znowu są przy piłce. No i mamy stratę Zabrzan.
Kurde mać.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Ale nic z tego, górą bramkarz!
Kurde mać.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Radecki. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Dobrze teraz w wysokim pressingu.
No nie!
Znów mają piłkę. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Wspaniale teraz broni bramkarz. Naprawdę pokazał klasę. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Mateusz Radecki. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Kapitalna interwencja. Uratował zespół przed stratą gola. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Nie daje się teraz zatrzymać. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Ale stracona okazja. Szkoda, bo przecież wystarczyło zachować teraz większą koncentrację.
Kuźwa!
Próba Radeckiego! Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Łapie w końcu tę piłkę. Tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Jep!
I odzyskują teraz piłkę dzięki pressingowi.
Pierdziele.
Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Ładne zejście z piłką ze skrzydła, ale strzał zablokowany. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Jeszcze jest groźnie.
Kurde, jak?
Ale to teraz zabawa.
Przecież żeby celowałem wprosto, a on...
Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak próbuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Świetne przyjęcie, mimo presji. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu.
Serio?
Będzie kartka czy tylko upomnienie?
No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Mają okazję, by zaraz prowadzić.
Jak?
Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. I już nic z tego rożnego nie będzie. Mateusz Radecki. Ładnie teraz górą. Ładna piłka w uliczkę. Po tej interwencji piłka nadal w grze. No i teraz zrobił prezent rywalom. Szansa przed Radeckim. A uwaga, mamy przechwyt po pressingu.
Halo! Kurde, won mi stąd.
Popatrzmy, co to przyniesie. Mamy uderzenie. Ależ obrona teraz.
Wydawało się, że to musi wpaść.
Daleka piłka z rogu. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Na 11 metr z rogu. Mateusz Radecki.
To się nazywa strzelecka niemoc. Jak można nie prowadzić w meczu, w którym tyle razy zagroziło się przeciwnej bramce? Nie wiem, czy to kwestia braku szczęścia, czy umiejętności, ale dzisiejszymi pudłami można było obdzielić 2 albo 3 spotkania.
No szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Górnik ma sporo wolnej przestrzeni wzdłuż linii bocznej. I teraz idzie w kierunku środka. Polewiak! Górnik Zabrze powinien teraz wyjść na prowadzenie.
No koncertowo to zepsuł Tomku, fatalne wykończenie.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Czy wyjdą na prowadzenie? No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Słyszymy gwizdek kończący Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Niezłe.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Mateusz Radecki. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Twarde wejście, ale bez faulu. Angielski. Łatwa strata, szkoda.
Szlag by go.
Dobrze go teraz znalazł. Czy trafi do siatki? I teraz bardzo dobra interwencja. Wynik wciąż pozostaje bezbramkowy.
Obaj bramkarze wciąż mają czyste konto. Ciekawe, który z nich pierwszy skapituluje.
Mateusz Radecki. Świetnie go teraz wypuścił. Ależ to broni. Znakomita ta interwencja. Tyle, że i tak nie byłoby bramki, jak się okazuje. Chorągiewka w górze. Ten strzał został oddany ze spalonego. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i
Dawaj, nie na co czekasz, jak po gwizdek to się od razu wrzuca, a nie.
Rzeczywiście świetne rozegranie. Trener może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
próbuje szczęścia. Niestety dla nich akcja przerwana. Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie udało.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Czy ta okazja da prowadzenie? Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone.
Dawaj! Na pogwizdku się od razu wrzuca, a nie się pierdolisz jeszcze.
Piłka w okolice 11 metra. Piłka wyszła za linię końcową.
Za karę.
Rzut rożny.
Masz od razu wrzucać po gwizdku. Ja mi pokażę, jak się
Głęboka ta centra z narożnika.
bije rożne. Tylko dajcie mi okazję, to ja...
Utrudniają mu rozegranie. Dobra piłka na dojście. Ależ zagranie, co teraz zrobi? Dalej jest groźnie. Mamy pierwszy.
Bramkę! I chyba nikt tutaj nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń.
To prawda, nie wiem, jak oni to zrobili, zupełnie się na to nie zanosiło. Zobaczmy powtórkę, ależ ich rozklepali z pierwszej piłki. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Był tam faul na zawodniku Górnika, ale mamy zastosowaną korzyść. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Mocne, czyste wejście. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Muszą szybko wracać do obrony. Czy trafi? Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Tak to się robi przy rożnym.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Błąd, strata piłki. Na skrzydle sporo miejsca ma Górnik.
Serio?
I udana interwencja. Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku.
Przepraszam was bardzo, ale ktoś ma wyczucie czasu, naprawdę.
No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Dobrze, teraz mija rywala. Dobra okazja na bramkę. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Piękny był to wolej, no ale
Serio? No kurde, szaleję się no. Normalnie szaleję się, no.
jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Niesamowite. Sędzia odgwizduje spalonego. No, mam wątpliwości, czy słusznie.
Słusznie, słusznie, Tomku, chociaż decydowały centymetry.
Górnik ma sporo wolnej przestrzeni wzdłuż linii bocznej. I doskonała okazja! I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No, trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Mocne wejście, ale czyste. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę.
Kurde mać.
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
2-0. Gramy dalej. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Okazja przed nim teraz. Bramkarz broni. Zagrożenie nie minęło. Trzeba wybić. Wciąż muszą uważać. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Jeszcze 3 minuty. Tyle arbiter doliczył. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Uuu, No.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś.
Ledwo że wygrywa ten mecz.
Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanał z dzwoneczkiem, łapek w górę, komentarze.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze.
Do usłyszenia.
Te dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Trzymajcie się i cześć, pa!
Tego wieczoru na boisku niewielu graczy mogło się równać z tym zawodnikiem.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję.
Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć i pa!
Ma w sobie prawo.
Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze, jak przypominam. Do jutra. Jutro usłyszymy się w meczu Real Madryt.
No i to słabym piłką na połowie rywala.
Do usłyszenia jutro, trzymajcie się, pa!